Elo, elo, z tej strony Jędras Elo. Dzisiaj sobie pogadamy o najnowszej serii minifigurek, którą mam już u siebie dostępną. Jeszcze przedpremierowo, bo ma ta seria dopiero być bardziej dostępna w sklepach i ogólnie na sklepie LEGO 1 stycznia, więc to będzie naprawdę mega ciekawy odcinek, więc już lecimy z tym filmem. Ogólnie takich pudełeczek kupiłem 3 sztuki i się dowiecie zaraz, czy to są powtórki, czy nie. A więc pierwszą minifigurkę, jaką sobie omówimy, to będzie Muchomor. Według mnie bardzo ciekawa, taka w sumie niespotykana do tej pory figurka. Jak dla mnie robi bardzo fajne wrażenie i ma drugi wyraz twarzy, jak widzicie. I dla mnie mega spoko figurka, głównie przez ten element. Jeszcze nie widziałem takiego klocka w LEGO. I tą figurkę bym w sumie ocenił na taką skalę. No, ten motyl też jest w sumie ciekawym elementem, do jakiejś makiety się może przydać, nie ukrywajmy. I ma taką sukienkę też, taki też, nie wiem, czy to jest nowy element, czy nie. Możecie napisać w komentarzach, ale ja się z takim elementem jeszcze nie spotkałem. Ogólnie cała ocena tej figurki dla mnie to jest takie 8 na 10. Nie do końca jeszcze moje klimaty, ale jest spoko. Więc lecimy omówić następną minifigurkę. Następną figurkę, jaką sobie omówimy, to będzie Pan Detektyw. Jak dla mnie mega sztos figurka. Ta czerwona ryba też jest dosyć ciekawa. Ta lupa, nie miałem jej w LEGO na początku, ale też mi się bardzo podoba. I ogólnie design samej tej figurki jest mega sztosem. Jak dla mnie takie 10 na 10 osobiście. Fakt, niektórzy ludzie mają gusta inne. Komuś się może podobać, a komuś nie. I możecie napisać w komentarzach, czy wam się podoba ta figurka, bo opinie mogą być różne. Teraz przechodzimy do trzeciej figurki, której w ogóle się nie spodziewałem. Jest gość z kozą. Najbardziej ludzie wyczekiwali na tą kozę, bo wróciła do LEGO i szczerze, sam się nie spodziewałem, że za pierwszym zakupem trafię tego gościa z kozą, co jestem mega z tego zadowolony. Ma oczywiście drugą twarz i kozi ser ma, który mi wypadł. I ogólnie figurka mega sztos wygląda też dla mnie osobiście 10 na 10.
I ogólnie jak dla mnie ta cała seria minifigurek jest dosyć wyjątkowa i się cieszę, że to kupiłem przedpremierowo. A tak wyglądają wszystkie postacie, które są do zdobycia. Możecie napisać, na co polujecie, bo jest dużo ciekawych figurek, tych mniej ciekawych. Po prostu jestem ciekaw waszych faworytów, a jest ich dokładnie 12 do zdobycia w tej serii.